Czy chrześcijanin może iść na wojnę? Czy zabijanie w imię ojczyzny jest zgodne z Ewangelią? Ponad sto lat temu Lew Tołstoj postawił te pytania w swojej książce Królestwo Boże w Tobie. Odpowiedź, jakiej udzielił, wstrząsnęła czytelnikami i pozostaje kontrowersyjna do dziś. Lew Tołstoj, pisarz znany z Wojny i Pokoju, pod koniec życia odrzucił swoje arystokratyczne pochodzenie, majątek i przywileje. Zaczął żyć jak prosty chłop, szukał duchowej prawdy i coraz bardziej oddalał się od oficjalnego kościoła. W Królestwie Bożym w Tobie wyraził pogląd, że chrześcijaństwo zostało wypaczone, zamienione w religię rytuałów i państwowej lojalności, a nie nauki Jezusa. Tołstoj twierdził, że Jezus nauczał rzeczy prostych, ale rewolucyjnych, miłości, przebaczenia, rezygnacji z przemocy i zła. Najważniejsze dla niego było kazanie na górze, szczególnie te słowa. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Jeśli ktoś uderzy cię w jeden policzek, nadstaw mu i drugi. Według Tołstoja słowa te nie są przenośnią. Są dosłownym nakazem moralnym. Dlatego chrześcijanin w jego rozumieniu nie może iść na wojnę, nie może zabijać, nie może być częścią armii. Tołstoj pisał: Kościoły, które błogosławią broń, zdradzają Jezusa. Krzyż na mundurze to bluźnierstwo. Nie można równocześnie kochać bliźniego i strzelać do niego. W jego oczach wojna, niezależnie od kontekstu, jest zawsze złem. A chrześcijaństwo, jeśli ma być prawdziwe, musi być całkowicie pokojowe. Te poglądy wzbudzały kontrowersje. Dla wielu były zbyt radykalne, zbyt utopijne. Czy rzeczywiście każde państwo może obyć się bez armii? Czy chrześcijanin ma stać biernie wobec niesprawiedliwości? Tołstoj odpowiadał: Nie chodzi o to, co zrobi świat. Chodzi o to, co zrobisz ty. Każdy ma wybór służyć przemocy czy miłości. Jego myśli inspirowały między innymi Gandhiego, który powiedział, że to właśnie Tołstoj pomógł mu zrozumieć siłę biernego oporu. Współcześnie wiele kościołów akceptuje udział w wojnie jako obronę sprawiedliwą. Niektórzy powołują się na przykład Jezusa wypędzającego kupców ze świątyni jako dowód, że czasem trzeba działać stanowczo. Inni przypominają, że żołnierze są także obecni w Nowym Testamencie i nie są potępiani bezpośrednio. Tołstoj odrzucał te argumenty. Dla niego najważniejsza była postawa serca pełna miłości i wyrzeczenia się przemocy, bez kompromisów. Czy Tołstoj miał rację? To pytanie, które nie daje jednoznacznej odpowiedzi. Z jednej strony jego idealizm może wydawać się niepraktyczny. Z drugiej nie sposób zaprzeczyć, że jego interpretacja Ewangelii jest głęboka i wymagająca. Tołstoj nie proponuje łatwych rozwiązań. Proponuje wierność nauce Jezusa, nawet jeśli kosztuje to odrzucenie przez świat.
Wielu chrześcijan po przeczytaniu tej książki nie potrafi się z nim zgodzić. W końcu od dzieciństwa uczono nas, że oddanie życia za ojczyznę to szczyt cnót. Że patriotyzm i wiara idą w parze. Ale po dłuższym przemyśleniu, po głębszym zbadaniu tego, czego naprawdę uczył Jezus, wielu poddaje się i przyznaje Tołstojowi rację. Nie dlatego, że to łatwe, ale dlatego, że być może jest to najbardziej chrześcijańskie.